Siemaneczko, witam Cię w podcaście trenera personalnego, gdzie rozmawiamy sobie na tematy związane z poprawą naszej sylwetki. A dzisiaj powiem Ci, jak przeprowadzić okres takiego roztrenowania, odpoczynku właśnie w naszym planie treningowym. Deload jest to taki moment, kiedy my będziemy zmniejszać nasze parametry treningowe. I właśnie w zależności od tego, w jakim etapie, że tak powiem, trenowania byliśmy, jaki mieliśmy blok treningowy, czy może są jakieś indywidualne aspekty w naszym obecnym życiu, to ten deload może się różnić. Więc zapamiętaj w każdym razie, że deload to jest po prostu taki odpoczynek. I bardzo często jest tak, że osoby, które trenują, nie wiedzą, co to jest i w ogóle tego nie robią, a potem pojawia się pytanie, że czuję się jakiś taki słaby, nie mam sił, mam regres, co powinienem zrobić? Czy może dodać jeszcze jeden dzień treningowy? I ludzie bardziej właśnie idą w nie tą stronę, którą trzeba, czyli czują zmęczenie, czują jakby spadek sił, jakąś regresję, to myślą, że trenują za mało i zaczynają sobie dokładać. Gdzie no musimy zrobić totalnie inne kroki, wręcz troszeczkę do tyłu, żeby z powrotem wrócić do tych sił oraz notować progres. Pamiętaj, że z kodem podcast10 masz 10% taniej na wszystkie moje produkty cyfrowe. Zatem jak taki deload możemy zrobić? Pierwszym sposobem na przeprowadzenie deloada jest zmniejszenie objętości i najczęściej wykonuje się taki manewr, kiedy jesteśmy podczas akumulacji, czyli w takim etapie trenowania, gdzie mamy tej objętości dosyć dużo. I właśnie podczas takiego okresu trenowania schodzimy z tej objętości, czyli na początku trenujemy, trenujemy tym planem, ta objętość się zwiększa, no i przychodzi taki czas, kiedy po prostu nie mamy sił lub wcześniej sobie zaplanowaliśmy, że będzie deload w tym czasie, no i my drastycznie wtedy obcinamy taką objętość na jeden tydzień z reguły. I jak duże ma to być obcięcie? No, są różne szkoły, ja tutaj proponuję zejść do 30% tego, co miałeś. Nie wiem, podam takie pierwsze liczby, załóżmy, że miałeś 12 serii na partię w ostatnim tygodniu, a przez tydzień potem będziesz robił tylko 4 serie na tą partię. Więc to był taki pierwszy sposób, gdzie właśnie zmniejszamy objętość. Drugim sposobem na przeprowadzenie deloadu będzie zmniejszenie intensywności i troszeczkę też objętości i taki manewr najczęściej się robi, kiedy jesteśmy podczas intensyfikacji. Czyli też mamy blokówkę, wcześniej mieliśmy akumulację, potem przychodzi czas na intensyfikację i deload może wyglądać w taki sposób, że zmniejszamy objętość już nie tak bardzo jak w akumulacji, ale możemy na przykład zejść o 50% oraz troszeczkę z ciężarem, jaki robimy. Czyli załóżmy, robiłeś podczas intensyfikacji w swoim głównym ćwiczeniu, załóżmy na klatę stówką machałeś, no to my sobie zejdziemy na te, nie wiem, 90 kg, 85, coś takiego. Więc nie dość, że zmniejszamy troszeczkę objętość, to jeszcze na tydzień sobie troszeczkę zmniejszamy ciężar. Trzecim sposobem na przeprowadzenie deloadu jest totalne odpuszczenie sobie trenowania i kiedy takie coś się sprawdzi. Każdy z nas jest inny, każdy ma różne, że tak powiem, sytuacje w życiu. Może być taka sytuacja, że ktoś totalnie akurat w tym czasie nie będzie miał czasu w ogóle na trenowanie, bo ma, nie wiem, może obronę jakiejś pracy magisterskiej, może ma jakiś tydzień harówy w pracy, albo ma jakiś kryzys po prostu psychiczny i totalnie nie chce trenować. I to jest taki czas, że zamiast zmniejszać objętość, intensywność w planie treningowym, można na cały tydzień lub dwa, zależy jak ta sytuacja życiowa może wyglądać, totalnie odpuścić aktywności fizycznej, czyli w ogóle nie trenujesz, w ogóle nie robisz cardio, ewentualnie jak masz ochotę, to możesz sobie chociaż kroki ponabijać. I to był taki trzeci sposób na przeprowadzenie deloadu. I czwartym, ostatnim sposobem na przeprowadzenie deloadu będzie troszeczkę podobny sposób co do trzeciego, tylko że tutaj nie odpuszczamy totalnie aktywności fizycznej, ale zamieniamy tą aktywność na totalnie inną. I najczęściej taki sposób się robi w momencie, kiedy też jest jakiś taki, no ja to nazwę kryzysem takim psychicznym, że po prostu totalnie żygasz siłownią, nudzi cię, nie chcesz tego robić, to na tydzień zmieniasz dyscyplinę, którą sobie, że tak powiem, robisz. Czyli zamiast siłowni idziesz sobie na tydzień, na 2 tygodnie na sporty walki i próbujesz czegoś innego, ale siłownię odstawiasz na bok. Oczywiście z racji tego, że to ma być odpoczynek, to proponuję raczej też nie trenować 5 razy w tygodniu sportu walki, tylko sobie zrobić te 2 razy w tygodniu. Albo coś innego, możesz iść sobie z ziomkami pograć w koszykówkę. W każdym bądź razie masz tutaj psychicznie odpocząć od tej siłowni, żeby po tym tygodniu czy dwóch, jak będzie już czas na nowy plan treningowy, nowy blok, to żebyś, że tak powiem, był bardzo świeży i wypoczęty psychicznie od tej siłowni. Więc jak widzisz, tych sposobów na przeprowadzenie deloada jest kilka i każdy jest równie dobry, tylko każdy trzeba dopasować po prostu właśnie do danej osoby. Najczęściej jaki ja stosuję tutaj sposób deloadu, to jest ten pierwszy albo drugi. Rzadko mi się zdarzyło, żebym musiał komuś mówić, że słuchaj, nie idziesz na siłownię. Aczkolwiek raz miałem taką sytuację, że osoba podeszła do mnie na siłowni, wtedy jeszcze byłem takim trenerem zmianowym, gdzie pracowałem zatrudniony na siłowni i doradzałem za darmo ludziom. I podszedł do mnie właśnie taki jeden pan i mówił, że on tu ma stagnację, regres, wszystko się da, brak sił totalny przez chyba kilka tygodni, kilka miesięcy, jeśli dobrze pamiętam. No i widać było po nim, że po prostu chodzi smutny cały czas. Też mówił, że ma jakieś tam prywatnie rzeczy, jest po prostu przeciążony. I ja po prostu powiedziałem, stary, a może ty odsapnij po prostu od tej siłowni na jakiś czas. No i nie zgadniecie, no pomogło. Zobaczyłem go po kilku tygodniach i miał zdecydowanie taki, zapomniałem jak to się mówi, świeża krew do niego napłynęła. Chyba tak to mogę określić. Więc już wiesz, jak przeprowadzić deload, teraz tylko musisz go po prostu dobrze dopasować do siebie, do swojego życia, do swojego etapu trenowania. Jeśli masz problem z planami treningowymi, nie potrafisz go ułożyć lub chcesz, żeby ktoś zrobił to za ciebie, to pamiętaj, że jestem trenerem również online i również rozpisuję plany treningowe. Jeśli chciałbyś, żebym Ci taki ułożył, to wejdź w link, wejdź w opis tego podcastu, czy to na YouTubie, czy na Spotify, gdzie tam jesteś. I tam będzie plany treningowe, myślnik i link. I jak w niego klikniesz, to zobaczysz, jak takie plany wyglądają od środka.
na jakiej podstawie układam takie plany treningowe i jeśli będziesz chciał w taki plan treningowy się zaopatrzyć ode mnie, no to zapraszam Cię do tego. Tymczasem dziękuję Ci bardzo za odsłuchanie tego odcinka podcastu i zapraszam Cię do odsłuchania kolejnego w następną niedzielę o godzinie 10. Do usłyszenia, trzymaj się, cześć.